Ania, wielkie zmiany w twoim zespole zarządzającym. Dlaczego?
To jest taki moment oczyszczenia.
Mm?
Ja pewnego dnia postanowiłam wejść na taką ścieżkę, takiego zrozumienia się z siłą wyższą i ona mnie po prostu prowadzi. I widzę, że jeśli zmiany następują i zaczyna się coś rozsypywać, to nie po to, żeby mnie zniszczyć, tylko po to, żeby ułożyć to wszystko na nowo. Rzeczywiście te zmiany są bardzo duże i odchodzą, odchodzą. W zasadzie może nie odchodzą, ale przestajemy pracować z niektórymi osobami w moim zespole, w moim teamie, nie mówię o zespole muzycznym. I chyba pierwszy raz w życiu czuję, że to nie są odejścia, rozstania, rozdrapywanie ran, kłótnie albo cokolwiek, tylko że one wynikają z tytułu czasu i z tytułu tego, że zrobiliśmy dla siebie wszystko, co mogliśmy. I teraz przychodzi czas, kiedy ja muszę zacząć wszystko od nowa. <laughs> To jest takie dziwne. Ale chyba w takim razie, jeżeli to przychodzi, to znaczy, że jestem na to gotowa.
A to była twoja decyzja, czy wspólna decyzja?
To była decyzja wspólnie nas wszystkich tych, z którymi żegnamy się nawzajem.
Czyli będzie nowa energia, nowa muzyka.
Ja taką mam nadzieję.
Nowa Ania.
Mam taką nadzieję.
Nowa Ania po tańcu z gwiazdami.
Tak, dokładnie.
No słuchajcie.
A masz już zastępców, czy jeszcze szukasz?
Ja nie szukam zastępców. Ja raczej czekam na to, żeby w moim życiu pojawili się ludzie, którzy tak jak ci poprzedni uwierzyli i jestem im wdzięczna szalenie za to, co dla mnie zrobili przez ostatnie 5 lat. Że po prostu pojawią się ludzie, którzy tak samo uwierzą w to, co potrafię zrobić i może tym razem jeszcze mocniej, tak żeby poprowadzić po prostu mnie jeszcze wyżej. Ja w to głęboko wierzę. No, w zasadzie bez tej wiary nie jesteśmy w stanie iść dalej.
Tak jest.
Na razie nie jestem ci w stanie powiedzieć, co będzie, bo jestem w takim punkcie, że naprawdę zaczynam od nowa.